Cześć, siemanko, witajcie ziomeczki, z tej strony Marciniak. Dzisiaj pokażę wam, jak przygotować wielkiego misia Haribo. Zapraszam. Ok, a więc do przygotowania naszego misia będziemy potrzebowali wielkiego pudełka po misiach Haribo, około pół litra wody i galaretki w dowolnym smaku. Ja dodam jeszcze parę gram żelatyny, żeby było to zwięźlejsze. Teraz gotujemy około pół litra wody do wrzenia. Gdy nasza woda się zagotowała, wlewamy jej dwie szklanki do naczynia, w którym będziemy ją mieszali z galaretą i z żelatyną. Do naczynia z wrzącą wodą wsypujemy jedną torebkę galaretki oraz jedną małą łyżeczkę żelatyny. Teraz bardzo dokładnie mieszamy wszystkie składniki, dopóki wszystkie grudki nie zostaną rozpuszczone. Po około 3 minutach mieszania, gdy już nie ma żadnych grudek, odstawiamy naszą mieszaninę do ostygnięcia. Gdy nasza mieszanina już jest zimna, przelewamy ją do naszego naczynia. Tylko pamiętajcie, ostrożnie i nie tak jak ja, by nie rozlewać na pół blatu. Teraz szczelnie zamykamy pudełko z misiem i wstawiamy je do lodówki na około 5 godzin. Ok, a więc po 5 godzinach nasze pudełko z misiem prezentuje się tak. Czas je otworzyć i zobaczyć, jak nasz misio wyszedł. Troszkę miałem problemu z wydobyciem tego misia, ale oto jest. Jest mój pierwszy misiek Haribo. Wygląda on pięknie, a smakuje jeszcze lepiej. Okej, ziomeczki, więc to pierwszy odcinek po długiej przerwie na kanale. Przepraszam od razu, lecz będzie do tego osobny film. Mam nadzieję, że się wam filmik spodobał. Zostawcie lajka i suba. Trzymajcie się. Piątka.